Marka Veclaim powstała w dwa tysiące osiemnastym roku i od początku odniosła olbrzymi sukces. To znaczy kolekcja wyprzedawała się w kilka godzin, a niektóre modele i w kilka minut. I nie jest to spowodowane tym, że kolekcja była niesamowicie dopracowana, ale dlatego, że za marką stoi Jessica Mercedes, która ma grono oddanych fanów, którzy kupią wszystko, co y, zaprezentuje im Jessica. Tym bardziej, że dała się ona poznać jako osoba, która nie wciska bubli. I przyznam szczerze, że spodziewałam się, że prędzej czy później mm, Veclaim wpadnie na jakąś minę, ale nie na aż taką. A moja <laughs> niechęć do marki wynika z tego, że no, po prostu mi się nie podoba. I pomimo tego, co było mówione, czyli że ubrania moje są wysokiej jakości, to ja już po tych zdjęciach wiedziałam, że to nie jest wysoka jakość, a po składzie materiałowym tylko się utwierdzałam w tym przekonaniu, no, że nie jest. Ale wysokie ceny tłumaczone były również tym, że cały proces produkcyjny przebiega w Polsce. Od samych podstaw po ostatnie elementy. No i do wczoraj mogliśmy na stronie przeczytać, że cała produkcja faktycznie odbywa się w Polsce. Do wczoraj. Marka początkowo skupiała się na sukienkach, które z tego co pamiętam kosztowały przeważnie ponad pięćset złotych za sztukę. I przy takiej cenie spodziewałabym się już, no, no fajnej sukienki, <laughs> a nie tego, co było na Veclaim. No wiem, że to jest kwestia gustu, natomiast no w mój nie wpada. Ale nie mogę się powstrzymać, by nie porównać tych sukienek z Veclaim z na przykład sukienkami z Zary, gdzie za cenę dwukrotnie niższą dostajemy produkt, który nawet wizualnie jest, no prezentuje się wiele razy lepiej i to pod względem e, kroju, i to pod względem wykończenia i nawet wizualnie jakości. Materiały użyte są również bardzo podobne. No ale wiem, to może być przykład trochę nie fair, no bo Zara to jest gigant, Veclaim, taka niszowa marka, więc może Agi. Z tego co kojarzę, jest to polska marka produkująca sukienki, przede wszystkim sukienki. I możemy tam znaleźć sukienki właśnie w podobnych cenach jak te z Veclaim, czyli za około pięćset złotych. I chociaż materiały użyte przy ich produkcji są często bardzo podobne do tych z Veclaim, to już po samej konstrukcji sukienek widać, że no włożono w nie więcej pracy, że to jest inny poziom rzeczy niż te z Veclaim. I ja jestem e, w stanie siebie bardziej przekonać do zakupu za pięćset złotych tej sukienki z Agi niż do zakupu sukienki z Veclaim. No trudno mi teraz jest nie porównać Veclaim do Epram, mm, chociaż Epram to są marynarki, ale również jest to marka stworzona przez blogerkę, w tym przypadku Mafashion, gdzie te marynarki kosztują no ponad tysiąc złotych bardzo często, ale już po samych zdjęciach widać, że te marynarki faktycznie no są warte swojej ceny. Widać jakość materiału na zdjęciach, widać e, szczegóły. Jak mówiłam, nigdy nie byłam fanką marki, nie podobały mi się te ubrania, a już w szczególności Basic. Chociaż zamówiłam grzybki, potencjalnie halucynki. Niestety do mnie jeszcze nie dotarły, z czego jestem niezmiernie zawiedziona. No ale przechodząc bardziej do dramy, pierwsza sytuacja niezbyt fajna dla Veclaim miała miejsce, kiedy okazało się, że jedna z sukienek z nowej kolekcji jest łudząco podobna do sukienki z Zary, tylko jest dużo droższa. Jessica wtedy sugerowała, że to Zara ukradła jej pomysł, bo ona już kilka miesięcy wcześniej pokazywała fragmenty dropów nadchodzących. No i tak, z całą pewnością taki gigant jak Zara no nie ma już pomysłów po prostu na kolejne ubrania, więc śledzi sobie jakieś takie niszowe marki, sprawdza sobie tu zerżnąć, no, no bardzo, bardzo logiczne to tak. Trochę to wydaje się być hipokrytyczne, tym bardziej, że mm, no kolekcje Jessiki naprawdę są mocno inspirowane innymi markami i sugerowanie, że to Zara inspiruje się nią, no mhm. No ale przejdźmy do czasów obecnych, do dramy z Fruit of the Loom. Tutaj bohaterką jest Karolina Domaradzka, która zdemaskowała Veclaim, pokazując na swoim story, że pod marką Veclaim znajduje się marka Fruit of the Loom lub też fragment po wyciętej niezdarnie metce. No i o co chodzi z Fruit of the Loom? Oczywiście ubrania Fruit of the Loom nie są szyte w Polsce, a więc ze strony Veclaim znikło, znikła ta informacja, że każde z naszych ubrań jest szyte w Polsce, chociaż jeżeli wejdziemy na stronę, to przy bezpośrednim opisie produktu zobaczymy informację, że produkt jest szyty w Polsce, a Fruit of the Loom jest szyty w Maroko i nie jest to marka ekskluzywna. Koszulki możemy zakupić w cenie kilkunastu złotych. Jak się postaramy, to pewnie nawet kilku. Podczas gdy koszulki Veclaim są sprzedawane w cenie dwustu trzydziestu dziewięciu złotych. W kolekcji Basic mamy jeszcze bluzy za trzysta dziewiętnaście złotych i spodnie za dwieście czterdzieści dziewięć. Oczywiście Jessica, jak i marka Veclaim tutaj próbowała się ratować oświadczeniem. Tłumaczono, że Fruit of the Loom jest dystrybutorem dla kolekcji Basic, co jest dość ciekawe, bo no nigdzie nie było informacji, że w przypadku kolekcji Basic nie ma produkcji w Polsce. Co więcej, te metki były tak niechlujnie wycinane, a gdyby faktycznie była to współpraca, to nie byłoby powodu, żeby wyciąć pierwszą metkę i próbować coś ukryć. Chociaż jak widać, to No, tak bardzo się spieszyło Veclaim, że nie zdążyli nawet wyciąć wszystkich metek. Tutaj jakby ktoś miał ochotę zapoznać się z całym oświadczeniem marki Veclaim.
W pierwszej kolejności chcielibyśmy zaznaczyć, że bardzo nam przykro z tego powodu, że część naszych klientek poczuła się zawiedziona faktem, że nasza kolekcja Basic nie jest w stu procentach wytworzona w Polsce, w przeciwieństwie do większości modeli stworzonych przez Veclaim. Naszą intencją nie było wprowadzenie w błąd opinii publicznej, tym bardziej nie zamierzaliśmy nadużyć zaufania naszych klientek. Największą siłą naszej marki jest unikatowa kreacja. Właśnie z tego powodu nawiązaliśmy współpracę z globalną firmą Fruit of the Loom, która od wielu miesięcy jest siecią dystrybucyjną basicowej linii Veclaim. Zdecydowaliśmy się przetestować tego typu współpracę, ponieważ jest to firma znana na całym świecie, głównie z produkcji ubrań basicowych, jednocześnie dbająca o kontrolę nad jakością, procesem tworzenia oraz eliminacją błędów. Od momentu otrzymania produktu z firmy Fruit of the Loom pozostałe procesy, co chcielibyśmy wyraźnie podkreślić, odbywają się wyłącznie w polskich manufakturach. Biorąc powyższe pod uwagę, raz jeszcze chcielibyśmy wyrazić ubolewanie nad zaistniałą sytuacją i zapewnić nasze klientki, jak również opinię publiczną, że dołożymy wszelkich starań, żeby wszelkie informacje na temat naszej marki były w pełni transparentne, a firma jeszcze bardziej odpowiedzialny sposób prowadziła swoją działalność.
Tylko w czym problem? Nawet jeżeli Fruit of the Loom faktycznie ma produkty wysokiej jakości, to jeżeli cena szablonu to jest kilkanaście złotych, czy tam nawet kilka, to czy pozostała część produktu produkcyjnego, czyli właściwie to farbowanie i wycinanie metki plus doszywanie nowej, podnosi cenę koszulki do dwustu trzydziestu dziewięciu złotych? Wysokie ceny produktów Veclaim miały wynikać nie z tego, że jest to Veclaim, tym bardziej, że Veclaim nie ma samej sobie wyrobionej marki, jego status jest oparty na nazwisku Jessiki, ale Jessica od początku twierdziła, że ceny są oparte na jakości i że nie będzie przenosić produkcji do Azji tylko po to, żeby więcej zarobić.
No i super nam jednak idzie ten biznes, a żeby zrobić coś tańszego, musiałabym, e, nie wiem, szyć w Chinach z najtańszych materiałów i być na poziomie sieciówkowym, a też nie o to chodzi, że nie chciałabym sygnować swoim nazwiskiem coś, co się rozpada po jednym praniu, coś, co jest n- niezdrowe, nieprzyjemne dla naszej skóry. Dlatego stawiamy na naturalne tkaniny, szyjemy w Polsce. Każdy z tych ludzi i szwalnie, i krawcowa, i konstruktorka, i team, i ktoś, kto mm, wymyśla nadruk, metka, wysyłka, to wszystko kosztuje i to niestety później się składa na te koszta. Chciałabym, żeby to było tańsze, ale nie da się. Ale wprowadzam teraz y, na przykład tańszy produkt, taką tańszą linię do Veclaima, gdzie ono t-shirty, one są w stu procentach szyte y, w Polsce z organicznej bawełny.
Początkowo myślałam, że Fruit się tutaj wkręcił dlatego, że Jessica chciała po prostu mm, skorzystać z okazji i zarobić na pandemii, ale jak się okazuje, cała kolekcja Basic jest z Fruita. Już zaczynając od koszulek zodiakalnych, które przecież były w sprzedaży kilka miesięcy temu, czyli współpraca z Fruit of the Loom nie wynikała z tego, że Jessica nie miała czasu i musiała szybko znaleźć kogoś, kto jej dostarczy szablony koszulek, czy też dresów, bo dresy przecież też są od Fruit. Tak więc nie ma możliwości, żeby ktokolwiek w Veclaim nie był świadomy tego, co było robione. No ale Jessica, prezentując swoją kolekcję Basic, również wtedy podkreślała wysoką jakość. No ja tych ubrań nie miałam w rękach, natomiast po zdjęciach jestem mniej więcej w stanie ocenić, że, no, że ja mam w szafie kilka koszulek, które są lepszej jakości, co najmniej tak dobrej jakości jak Veclaim, ale ja zapłaciłam za te koszulki około pięćdziesiąt złotych sztuka, z czego jedna z tych koszulek służy mi już dobre, no co najmniej pięć lat i wciąż wygląda jak nowa. No ale zapłaciłam za nią pięćdziesiąt złotych, a nie dwieście trzydzieści dziewięć. Zresztą proszę, ta bluza, którą założyłam tylko dlatego, że nagrywam ten film, ona kosztowała trzysta złotych, ale dlatego, że ma nadrukowane to, co ma nadrukowane. I jest to kolekcja oczywiście z H M u, ale jej cena też nie wynika z samego faktu, że jest ze-, stworzona we współpracy z Giambattistą, ale z jakości, którą naprawdę mogę potwierdzić, że to jest wysoka jakość. A <laughs> gdy widziałam już te zwiastuny dropów basicowych u Jessiki, to już, no, dobra, ja pracuję z ubraniami już wiele lat, więc jestem w stanie stwierdzić po samych zdjęciach, czy jest to faktycznie wysoka jakość, czy nie. I no już po tych zdjęciach, nagraniach widzę, że to są, no opierając się na bluzach, są takiej jakości jak sieciówkowe bluzy w cenach dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia złotych, a kosztują trzysta dziewiętnaście. No i tego to za dresik Jessiki płacimy w sumie ponad pięćset złotych, jeżeli chcemy skompletować. A moglibyśmy mieć y, całkiem niezłej jakości dres, y, dresik z Adidasa, ale wymieniliśmy paski na grzybki. No i oczywiście pozostaje pytanie, czy w takim razie, skoro Basic nie jest szyty w Polsce, jak deklarowano, to czy normalna kolekcja, czyli sukienki, są szyte w Polsce? No według oficjalnych oświadczeń to tylko Basic ma taką sytuację, jaką ma, a cała reszta podobno jest zgodna z prawdą. Nie ma w sumie żadnych powodów, żeby nie wierzyć tutaj w słowa Jessiki, czy też słowa jej teamu. Niemniej wygląda na to, że niestety Basic, pomimo tego, że no dobra, jest to Basic, ale ceny, ile to jest? sto? dwieście złotych może mniej niż sukienka, ale ta kolekcja w ogóle jest traktowana mega po macoszemu, co można zobaczyć w komentarzach pod Veclaim. No bo tak, po całej aferze oczywiście została zablokowana możliwość komentowania większości postów i na Veclaim i u Jessiki, chociaż niektóre się ostały.
Wiele komentarzy zostało usuniętych i jak się okazuje, to sama kolekcja Basic od początku była nieźle przypałowa, bo były spore opóźnienia z wysyłką, przychodziły w jakichś podartych bibułkach. Tutaj się team marketingowy tłumaczył, że tak miało być, taka stylowa. A już najnowsza, najnowszy drop przychodzi w foliach, chociaż ekskluzywny butik Veclaim zawsze wysyła swoje rzeczy w pudełkach. No i teraz powstaje pytanie, czy po takim ciosie Veclaim i sama Jessica jest w stanie się podnieść? Bo Jessica jako influencerka opiera tak naprawdę swoją karierę na fakcie, że jest wiarygodna, że klienci jej ufają. A w tym momencie zawiodła to zaufanie. Ale biorąc pod uwagę, po jakich przypałach się niektórzy potrafią podnieść, to sądzę, że Jessica też się podniesie. Być może zrobi jakąś zbiórkę charytatywną i wszystko będzie śmigać jak zawsze.